Obie panie, które występują tutaj pod takimi e, dość enigmatycznymi, można powiedzieć, pseudonimami. Marie, Marie i Christina. No, ale ja ujawnię prawdziwe imiona. Proszę Państwa, za kierownicą mamy Natalii. Lekarz stomatolog z zawodu, jeżeli Państwa to interesuje, ta urocza blondynka. Natomiast tuż obok niej zasiada, no nie Krystyna, tylko Melina, która jest na co dzień mod- Widać to po urodzie. A więc, proszę Państwa, mamy Natalii Melinę i Xavier Panseri, pilot zwycięskiej załogi z tegorocznego rajdu Monte Carlo.
No właśnie. To są osły, kurwa, za niska rampa jest. Ale Citroen się podniesie.
Proszę Państwa, no wszystko przez to, że są to po prostu e, takie sportowe, nisko zawieszone samochody i okazuje się, że tu pojawiają się pewne problemy. I kolejny z Citroenów. E, Citroeny są to wszystko samochody z zespołu Boba Niereta, o którym już wspominałem. I proszę Państwa, kolejnego Citroena wystartuje dyrektor Biura Sportu Urzędu Stołecznego Miasta Warszawy, pan Wilczyński. A załoga, którą wystartuje, nosi numer dwadzieścia cztery Antoine Raymond i Olivier Bruno. Również Citroen D S dwadzieścia jeden, rok produkcji sześćdziesiąt pięć. I numer dwadzieścia dziewięć. Takie samochody, proszę Państwa, były kiedyś podstawową bronią na rajdowych trasach. A więc Alpina Renault, słynne auta A trzysta dziesięć. Silnik V sześć to jest szwedzka załoga Peter, Peter Bergqvist i Paul Bachinger. Kolejny z pięknych, nie tylko rajdowych samochodów. Pan Robert Mucha tutaj za chwileczkę uniesie flagę do góry. Dla kolejnego duetu Lancia Fulvia H F zaledwie tysiąc trzysta i Nicolas Verda z Hubertem Blanchardem. Proszę Państwa, numer trzydzieści dwa to jest załoga dość wyjątkowa. E, żartują sobie z nich wszyscy, że kiedy nawet nie uda im się zwyciężyć w rajdzie, to i tak, i tak nie ma problemów z otwieraniem szampana, bowiem za kierownicą zasiada producent szampana, proszę Państwa, Jean-Guy Montmartre, więc nie ma tu najmniejszych pro- problemów. Jego pilot Nicolas Gisset.
Numer trzydzieści dwa.